Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.
Witam Państwa z Centrum Kształcenia Lotniczego Politechniki Poznańskiej, gdyż w dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć o symulatorze lotów. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, dlatego poprosiłem o pomoc kierownika szkolenia pana Janusza Kupczaka. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, kłaniam się.
Na początek mam takie pytanie. Kto się szkoli na tym symulatorze?
No, głównymi beneficjentami, klientami naszego Centrum Kształcenia Lotniczego są studenci Politechniki Poznańskiej na kierunku pilotaż samolotów. Są to wybrani studenci. Rekrutacja odbywa się po pierwszym roku nauki i decydują tutaj oceny z pierwszego, drugiego semestru oraz już zdobyte wcześniejsze doświadczenie lotnicze.
Słyszałem, że to jest jeden z najnowocześniejszych symulatorów w tej klasie. Co to znaczy w tej klasie? Dla jakich samolotów jest przeznaczony ten symulator?
Ten symulator FNP T2 Flight Navigation Procedure Trainer jest dlatego najnowocześniejszy w swojej klasie, ponieważ może symulować zarówno samolot jednosilnikowy, jak i wielosilnikowy, jednosilnikowy z przyrządami analogowymi oraz z ciekłokrystalicznymi wyświetlaczami ekranów. Również samoloty wielosilnikowe są w takiej wersji. Również mamy możliwość wykonywania lotów na średnim samolocie odrzutowym. Jest to głównie szkolenie do MCC, czyli Multi-Crew Cooperation. To upoważnia już naszych studentów do ubiegania się o pracę w liniach lotniczych.
Czyli rozumiem, że jest to taki symulator uniwersalny, czyli możemy zmieniać sobie przyrządy w tym symulatorze i rozumiem, że jeżeli będzie to powiedzmy samolot odrzutowy, to też trzeba będzie wymienić tutaj część tych podzespołów, tak?
Tak, jest to kwestia dosłownie kilkunastu minut, wymiana konsoli do sterowania, a jeżeli chodzi o przyrządy, no to po prostu jest to komputerowo wymieniane.
Czy istnieją symulatory dedykowane do konkretnych typów samolotu?
Każdy samolot powyżej maksymalnej masy do startu, powyżej 5700, musi już mieć taki symulator lotu. Czyli to są samoloty wszystkie, <laughs> które latają w liniach lotniczych oraz Samoloty dyspozycyjne, turbośmigłowe oraz małe samoloty odrzutowe. One już wymagają przeszkolenia na symulatorze tak zwanym full motion.
Mhm. Full motion to znaczy, że sam symulator może się poruszać również.
Tak, może się poruszać w trzech stopniach swobody.
Mhm. Ale czy do takiego podstawowego szkolenia lotniczego jest potrzebne szkolenie na symulatorze full motion?
Nie, nie ma takiej potrzeby. Dla potrzeb linii lotniczych my jesteśmy w stanie przygotować ludzi, nauczyć procedur podejścia precyzyjnego, przepraszam, przyrządowego, precyzyjnego oraz nieprecyzyjnego podejścia do lądowania, a już przeszkolenie na konkretny typ statku powietrznego odbywa się w certyfikowanych ośrodkach.
Positive climb.
Control speed. Było ostrzeżenie o troszeczkę za małej prędkości oderwania. Zaczynamy od latania na realnym samolocie. Po wylataniu kilkunastu godzin studenci rozpoczynają tak zwane basic przeszkolenie, podstawowe przeszkolenie według wskazań przyrządów. I to jest bardzo krótkie. Następnie kontynuują nadal szkolenie na samolocie, włącznie do lotów w nocy. I wtedy już rozpoczynamy szkolenie ze studentami według lotów IFR.
Jakie możliwości ma taki symulator? Co można w nim zmienić?
Możemy korzystać praktycznie ze wszystkich lotnisk w Europie, wszystkich lotnisk oprzyrządowanych oczywiście.
Mhm.
No, również możemy zmieniać warunki atmosferyczne panujące na tych lotniskach, włącznie do tego stopnia, że obniżamy warunki poniżej minimów i student musi podjąć decyzję, czy ląduje, czy wykonuje odejście na drugie zajście.
Czyli rozumiem, że można zmienić warunki pogodowe, na przykład kierunek wiatru, jego siłę, śnieg, grad, deszcz i takie różne rzeczy.
Dokładnie tak. Możemy, tak jak Pan tutaj wspomniał, zmieniać kierunek, siłę wiatru, możemy obniżać podstawy chmur, możemy zmniejszać widzialności, zwiększać, zmniejszać, zwiększać. Również możemy wprowadzać różne zjawiska atmosferyczne typu oblodzenie, śnieg, grad i tym podobne.
Mhm. Czy w trakcie lotu pilot obserwuje to, co się dzieje za kokpitem, czy też musi raczej polegać na przyrządach?
Generalnie jest taka możliwość, że możemy warunki atmosferyczne stworzyć dla lotu z widzialnością. Niemniej jednak właśnie ten symulator w głównej mierze pomaga nam w czasie szkolenia według wskazań przyrządów. Także głównie pilot wykonuje lot według wskazań przyrządów i w zasadzie tuż przed lądowaniem wypada z chmur na wysokości decyzji i podejmuje decyzję. Jeżeli widzi lotnisko, kontynuuje lądowanie, jeżeli nie, wykonuje odejście na drugie zajście.
Czy w tym symulatorze istnieje możliwość symulowania jakichś realnych awarii samolotu?
Oczywiście jest taka możliwość. Mamy możliwość Symulowania awarii układów zasilania, układu napędowego, awioniki, wyposażenia elektronicznego oraz wiele innych systemów. Symulatory obecnej generacji naprawdę zastępują wiele, wiele możliwości, które nawet nie da się wykonać na samolocie, żeby zachowywać granice bezpieczeństwa.
Czy szkolenie odbywa się zawsze pod okiem instruktora, czy też po prostu taki kursant przychodzi, siada sobie i szkoli, lata tak, jak jemu się podoba?
Nie, zawsze, zawsze jest szkolenie symulatorowe wykonywane pod okiem instruktora, ponieważ no, sterowanie jest zarówno z kokpitu, z kabiny samolotu, jak również z pulpitu instruktora. Instruktor ma możliwość w każdej chwili po prostu zamrozić sytuację, omówić i dlatego szkolenie symulatorowe jest bardziej efektywne od szkolenia samolotowego. Sierra Papa Uniform Tango Charlie, when airborne, remind my frequency.
When airborne, remind on your frequency, Sierra Papa Uniform Tango Charlie.
Vectors, ILS runway 29er.
Expect another vectors ILS runway 29.
Język, jakim się panowie posługujecie, jest dosyć specyficzny. Czy jest to język uniwersalny pilotów?
Jest to język, dokładnie język uniwersalny pilotów, język angielski. Jest to w pewnym rodzaju taki slang lotniczy.
No właśnie, bo ciężko nawet się zorientować, o co chodzi w tym, co panowie mówicie.
Sierra Papa Uniform Tango Charlie, turn right heading.
Na koniec chciałbym zapytać, ile godzin musi spędzić taki kursant, latając samolotem w rzeczywistości i ile czasu musi spędzić w takim symulatorze lotów?
Jeżeli chodzi o pilota licencji turystycznej, czyli tej najbardziej podstawowej licencji, to jest 5 godzin na symulatorze. Ale jeżeli chodzi już o naszych studentów, którzy otrzymują licencję pilota samolotowego zawodowego z uprawnieniami do lotu według wskazań przyrządów zarówno na samolotach jedno-, jak i wielosilnikowych, tych godzin i również do współpracy w załodze wieloosobowej student na naszej Politechniki Poznańskiej musi spędzić co najmniej 75 godzin.
To w symulatorze, a realnie na lotnisku za sterami samolotu?
A realnie około 160-170 godzin na samolocie, więc razem daje nam to około 230-240 godzin szkolenia lotniczego.
Dziękuję bardzo za pomoc, a Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego filmu z serii PDF.
Dziękuję bardzo.
Wydział Inżynierii Materiałowej i Fizyki Technicznej.